Pięknie. Nie jest zielony, ale i tak jest kozak. Patrz, jak to wygląda. To jest normalnie dron przyszłości, człowieku. Taki.
Te gogle to wyglądają jak jakieś wojskowe, nie? Jakieś, nie wiem, kosmiczne.
No, super. Waży trochę, powiem ci, wydaje się cięższy od tych twoich dronów. O, jest jeszcze aparatura tu.
W wersji combo masz aparaturę. Ile jest baterii?
Śmigła, tu jest taki kabel, tu jest taki kabel. Patrz, jest coś zielonego jednak.
A. Stawiam. Aha, tu masz wejście na kartę. W tym miejscu.
To jest taki gimbalek mały.
No.
cztery K sześćdziesiąt P.
Ponoć dwie, e, dwie sekundy do setki.
No wygląda efektownie, nie? No teraz to dopiero wygląda.
No. Żołnierze przyszłości normalnie.
I'm back.
Kręci cały czas.
Patrz, była karta tu. trzydzieści dwa giga. Ale to co to jest? To jest taki powerbank do tego?
Tak. Że to masz tak jakby tutaj obok siebie, nie? Baterię masz gdzieś tu. Dobra. To teraz poczekam, aż się naładuje. Jeszcze nim nie polecieliśmy, a już go rozbieramy. No tylko zanim wystartujemy, to popsujemy. Po to.
Kawał technologii.
siedemset osiemdziesiąt gram. siedemset osiemdziesiąt pięć. cztery.
Sporo, nie?
Dużo, za dużo. Mhm. Ty wracasz tutaj.
To jest yerba. To jest dron D J I S dziewięćset z G H cztery na pokładzie. Jest to pierwsza platforma, którą razem z człowiekiem z D C dwadzieścia cztery lataliśmy, tworząc wideo dla klientów. On jest po prostu ciężki w chuj. To są takie typowe racery. Kumpel nam to właśnie poskładał na zamówienie. Dzięki, Michał.
Dobra, jak coś, to w kontakcie.
Dzięki.
On jest taki bardzo szybki, dwieście kilometrów na godzinę, te sprawy.
Do tych dronów są takie symulatory właśnie, że to wygląda jak gra komputerowo i można się na komputerze nauczyć obsługiwać takiego drona. Bo żeby okiełznać takiego drona, to, to nie jest tak hop siup. To jest taki standardowy debiloodporny dron D J I Mavic dwa Zoom, który pomógł nam zrobić dużo niesamowitych ujęć na kanał B N T. To jest jego starszy i większy brat Phantom cztery Pro. On dużo dobrego wniósł na moje kanały na YouTubie. Tymi dronami umie latać bez problemu. Tym nie umia. To ma wszędzie czujniki i ciężko jest to rozwalić. Trzeba się serio postarać, żeby zepsuć tego drona. A to jest właśnie ten najnowszy, nowoczesny, hybrydowy dron D J I, który jest, można powiedzieć, właśnie skrzyżowaniem tego drona i tego drona. Już mamy dość dronów. Teraz możemy coś polatać, nie?
No, ale zobaczymy, czy się zaktualizuje do końca. Yeah.
Wow.
Transformers.
Bajera, bandzior.
Zajebiste, leci.
Tutorial.
No.
Dawaj, kliknij. Jest, aktywacja powiodła się. Jak pierwsze skojarzenia?
Zielony mały Inspire.
Jak to się odpala w ogóle? Poczekaj. Co, czemu on się nie chce podnieść?
Ktoś założył źle śmigła.
Ciekawe kto.
Śmigłowiec.
Poczekaj, to będzie tu. Teraz poleci. Ja to widzę. Obraz jest żyleta w, w okularach.
Uważaj, tam ludzie idą, wiesz?
To będzie mój pierwszy lot tym dronem, także odpalam go na razie na trybie naturalnym czy normalnym. Naturalny czy normalny to jest. W każdym bądź razie jest oznaczony literką N. Normalnie jakby ustawił kamera, to przy takim słabym świetle ustawiłbych mniejszy klatkaż niż sześćdziesiąt, ustawiłbych trzydzieści, ale tu nie idzie. Także kręcimy sześćdziesiąt. Nie, nie rąbnie w nic?
Nie, póki co nie. Ale raczej wyżej byś musiał lecieć, jak nie chcesz, żeby faktycznie nic nie robiło.
Jeszcze wyżej.
Ale nie wiadomo, czy tam nic nie ma, żadnych kabli.
Nie wiadomo, ale raczej nie ma. Raczej na tych wysokich słupach jedynie jest oświetlenie.
On już minął te wysokie słupy, nie?
O.
No i poleciał sobie. Jest na wysokości stu trzydziestu metrów. Nie, na wysokości pięćdziesięciu, sześćdziesięciu. E, a oddalił się o sto siedemdziesiąt metrów. Dalej nie lecimy, bo nie mamy prawo, prawa.
Prawa lotnika.
Nie mamy prawa dalej latać. Ani wyżej. Był ciekawy, czy zareaguje na ta latarnia, ale nie zareagował w ogóle. Teraz spróbujemy taki lot blisko ziemi zrobić. Ale zasuwa. Teraz, teraz czuć ta prędkość. A to jeszcze nie jest w trybie sport. Jak w grze.
Assassin's Creed.
Bardziej micro machine. Patrz, ja będę stał tu, a wy tu i on między nami przeleca, nie?
Dobra, to się, co się teraz stało? Teraz bateria jest słabo i dron stwierdził, że otraca kontrola i on teraz sam wróci na te miejsce tu. Fajna zabawka, tylko posiadanie jednej baterii do takiej zabawki to jest niedosyt. Ciekawe, czy idzie sprawdzić, jak szybko on leciał, nie?
Powinno być w aplikacji.
O, tu można zmienić na przykład kolor L E D ów. Co jest ważne przy lataniu dronem, żeby uważać na ludzi, bo to jest niebezpieczne, nie? Dałbym wam spróbować, ale nie ma baterii już. Teraz chcemy zrobić pierwsze loty na trybie manualnym, czyli na trybie F P V, takim prawdziwym. Żeby tego dokonać, trzeba przerobić ten kontroler, żeby działał jak ten kontroler. Ten kontroler działał w ten sposób, że widzicie, to jest takie jakby luźne, a tu nie jest luźne. I teraz trzeba to rozkręcić i coś tam zrobić, nie?
Dokładnie. Czyli korzystamy z instrukcji obsługi. Tu są takie dwie śruby, śrubeczki, które według instrukcji, jeżeli poluzujemy, to powinny sprawić...
Tighten the F one screw to stop the control stick from auto-recentering and increase its resistance.
No i udało się, a?
Aha.
To jeszcze teraz tylko w goglach zmienić i lecimy.
Ja.
Custom, custom mode.
Tak.
Jest na sport mode teraz, a my chcemy dać na manual mode.
Dokładnie.
Jest manual mode. Teraz podłączymy sobie podgląd, żeby na telefonie był obraz z drona. W trybie sportowym znacząco wzrasta, wzrasta maksymalna prędkość i droga hamowania.
Takim full acro zobaczymy.
To lecisz.
Powiem Ci, że ten drążek trzeba poluzować troszeczkę, bo chyba jednak jeszcze go mocno trzyma. Nie wiem, czy ta informacja Remote Controller Control Stick Error, czy to nie jest to, że on jest jeszcze taki za sztywny, ale generalnie fajnie się zachowuje.
Ciekawe, jak ty wylądujesz teraz.
O kurde. Niezła gleba, mordo.
Nie stało mu się nic. Działo.
Home point update. Ja, tak, mamy full acro.
No to dawaj pierwsze salto, nie? No fajnie to wygląda. O, jest! I góra! <laughs> Ja normalnie mam adrenalina przy tym, nie?
Ja też, jeśli się boję, że tego dachu cały czas. Że tu nie, że stoimy tutaj, żeby mnie nie zwiało gdzieś, kurwa.
Że tego lądowania? Nie, nie, co ty, ja wiesz, jak stoję koło ciebie i nie ma szans, żeby cię zwiało. <laughs> Ja się boję o drona, a ty o siebie.
No.
Pięknie! <laughs>
siedemdziesiąt sześć procent. Jeszcze mamy sporo baterii.
Ile ci pokazuje odległość?
A nie, nie widzę. Dystans dwieście trzydzieści metrów mamy.
Dawaj backflipa. Wysokiego takiego. Podwójny. Pięknie.
O kurwa.
No. <laughs>
Ale powiem ci, obraz jest żyleta, nie? Wiesz, całkiem inny komfort latania, bo widzisz każde źdźbło, że tak powiem.
Uważaj, bo drzewa teraz będą. Góra, góra. Uo.
Policji nie widzę. Powiem ci, kurwa, jest komforcik.
A jak ci się w porównaniu z Kissem lata?
Kis jest bardziej taki dynamiczny, fajnie mi się lata Kisem, tylko że ten zasięg tego obrazu, wiesz, jak tracisz e, tak jakby taki czysty obraz w goglach, to tracisz tak jakby komfort i pewność siebie w locie, nie? Bo nie wiesz, co jest przed tobą.
Mhm.
A tu jest cały czas igła.
A to działa jakoś tak, że czym dalej się oddalisz, tym gorszy obraz, nie?
Tak, no przynajmniej, e, wiesz, w tym normalnych naszych F P V-ach tak jest, nie?
Mhm. E, nie? Tak, żeby się wprawić.
Ty to widzisz wszystko dobrze? Nic ci nie tnie?
E, mi nic nie tnie. Jest obraz mam zajebisty.
Kurwa, bym się obalił. Dlatego do F P V fajne przydałoby się siedzenie.
O, tam była jakaś linia.
No jakiś kabel, nie? Ile baterii?
czterdzieści procent.
Dłużej wytrzymuje niż w normalnym e, F P V.
Ile już latamy? siedem minut już latamy. No to tak, to już jest, no.
No, no to, to z dwa razy dłużej, nie?
No ale to jest sześć S, nie? Ale zapierdala ci powiem fest.
Wow! Czujesz, jakbyś ten w głowę nim zajebał i spadł z dachu, nie?
Widziałem coś takiego, ja, ja.
I spadł z dachu. <laughs>
Najgorzej. Low battery, no, dwadzieścia pięć procent.
E, low ba- no, mi też wyskoczyło.
Yo, nawet się udało.
No, fajnie.
Check this out. Wow, powiem ci, zapierdalacz jest, nie? Szybki, szybki. Wizja nie traci się na dosyć długiej odległości. Jest komfort latania, jest fajnie, podoba mi się.
Mi też się podoba ten dron po czterdziestu ośmiu godzinach od czasu jego rozpakowania. Trzeba przyznać, że proces montażu na plikach z tego drona zarejestrowanych w formacie M O V przebiegł bezproblemowo. Wszystko wydarzyło się w programie DaVinci Resolve i udało się to zmontować bez jakichkolwiek plików proxy. Jak kręcimy w stu dwudziestu F P S-ach, to dostajemy taki od razu spowolniony plik. I jak chcemy go spra-, jak chcemy sprawić, żeby on był w normalnym tempie, to trzeba go sobie przyspieszyć o czterysta osiemdziesiąt razy. No i w tym trybie stu dwudziestu F P S-ów nie ma dźwięku. Właśnie, bo, e, w normalnym trybie sześćdziesięciu F P S-ów jest dźwięk. Jo cały materiał zrobił na automatycznej ekspozycji, ale jest też do wyboru cały manual i można też kręcić w D-Cinelike. Szkoda, że nie ma takich osłon na śmigła, żeby on mógł się tak, e, obijać, latając w pomieszczeniach, bo bez takich osłon to strach go odpalać w pomieszczeniach właśnie, bo co by to było, jakby się zepsuł. sześć tysięcy złotych kosztuje ten zestaw combo. Co teraz? Bardzo możliwe, że to będzie teraz mój ulubiony dron, bo przy odrobinie wprawy można z nim zrobić takie fajne filmowe ujęcie jak Maviciem. No a jak ktoś ma zajawka i chce poczuć adrenalina, no to wtedy przełącza się na tryb F P V i, i adrenalina gwarantowana. No bo przelatując właśnie przez takie małe okienko, teraz trzeba zabrać tego drona w kilka ciekawych miejsc i nagrać nim coś na mój drugi kanał, na kanał B N T. A w tym tech vlogu to już wszystko. Także dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro.